Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj po tytule, jak widzieliście, kopanie wczesnego zimioka. Dosłownie tak jak to brzmi, wczesnego zimioka, nie wczesnych zimioków. Wczesne zimioki mamy tu, które w tym roku nie będą za bardzo wczesne, bo jako pogoda była, tako była. Kopanie wczesnego zimioka w wydaniu tego odcinka to będzie kopanie tego zimioka. Może go pamiętacie, był sadzony 31 marca. I dzisiaj się zabieramy za kopanie. A dzisiaj mamy którego? 26 czerwca?
No.
Przywitaj się.
Hej. Tu przez nocy.
Patyczki na bok.
Go już poobcinam też. Się do niego nie dostaniemy.
No na co? Wyrwij go, no. Sznurek na bok. I teraz uwaga, ciekawe co wyciągniemy z ziemi.
Mrówki, bo już tu łazi.
Jak obstawiasz? Ziemioków dużo małych, mało wielkich czy pusto?
Mało wielkich. Albo dużo wielkich. Ale pachnie ten kopryn.
Ciekawe.
Albo nic nie wylezie, bo wszystko jest dojrzałe. No.
Ło, normalnie szał. Mamy na razie 3 ziemioki. Czekaj, ci dam kopacz.
Gadała, że będzie dużo wielkich.
Patrzcie, co się nam przed zima z kopaczem stało. Ten sztyl był prosty.
Ja nie wiem, czy to...
Prosim.
O. A temu co?
Prosim, kamera. Kamera z kopocza.
O.
O, kurde. No dziwne jest, no. Może coś trafił w ziemi, nie takiego. Pokopię tam delikatnie.
Jak to może być szeroko?
No tak jak jest ten kopczyk, że to obsypywał. Tak jak kopczyk, tak to może rosnąć. Ziemniak nawadniany kropelkowo. Z linii kroplującej. Jeszcze tam jeden jest.
No, akurat narożno, no. W sumie jeszcze przy samym tej granicy rosną.
No. Troszkę mogły być większe podlewanie, ale nie jest źle.
Co one są takie dziwne?
Nie wiem, to też było coś.
Ostatnio też takie było po sztuk.
Czy niedobór czegoś, czy coś, nie wiem.
Coś...
Albo
O! Matko, one są głęboko. Ile tyś tu przekopał?
przeryte było, no. O, wielkie.
Wygrała w zakład. Chociaż tyś się nie założyło nic.
Jak to się źle kopie na takich hektarach.
Hmm?
Tyle mamy na ten moment. Takie widzicie według ręki. No są zdeformowane. Nie wiedzieć czemu. Myślę, że to nie ma to. Ta choroba taka była też, ale to raczej nie. To by coś wina z... no, nawadnianie nie takie. One tu też nie były podlewane całościowo, no kropelkowo i mogły tej wody nie dostać tym, tak jak potrzebowały po całości.
Wąpię.
Także tyle mamy z wykopków wczesnego zimioka z taki naci. Gosia się jeszcze zapuściła w rzodkiewki.
Ale te żółte są już szpetne, to wybiją kwiatki.
Taki też dość ładne według ręki. Nie są złe.
No i no, że jest jedna.
Patrzcie, ładne taki <laughs> różowiutki, jednolity kolor, okrągłe, ładne. A Gosia jeszcze wam chce pokazać tomaty.
Bawole.
Możesz pokazać.
Patrzcie, jakie fajne według rynki. Dużo. Tu jest raz, dwa na jednym gronie i 4 na 5 chyba, bo tu jest jeszcze 5 na drugim gronie.
Jest mały, no.
Tu jest jeszcze trzecie grono i tu są sztuki 5. Sztuk 5. Tu jeszcze jest dużo, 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 a tu jest wilk, zaraz go uwal.
Dużo? I ty go widzisz, a tu jest. No będą całe ręce zmazane.
A tu patrzcie, San Marzano na przeciery, na zupki pomidorowe.
Do zjedzenia nawet są takie.
Do zjedzenia.
Też są takie specjalne.
Popatrzcie, tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć i jeszcze szósty wypuścił i już mu się miejsce skończyło.
No widzicie, ten już dach podpiero. Ten jeszcze zostawiłem go, ale tego za jutro, raczej pojutrze. Jutro niedziela, pojutrze, albo we wtorek muszę obciąć.
Tego my musieli już obciąć konkretnie, bo już był taki gruby bat.
Ten też jest obcięty. Bo ten już tak tu dochodził.
A ten w ogóle też szaleje, patrzcie.
Także no problem mamy z dolnymi liściami, strasznie się zwijają. Jak widzicie, no są taki plamiaty. Nie wiem, czy to już nie jest początek choroby jakiś. Strasznie kruche te liście są i się zwijają.
Kruche to chyba na bor było, ale to już chyba tak za późno na suplementację.
Ale nie, te plamy mnie martwią. Bo magnezu dostały dolistnie i aminokwasów z wapniem. No ale to na owoce fajnie podziałało, ale na te liście nie pomogło zbytnio. Więc jak ktoś ma jakiś pomysł, czym możemy tu podziałać i co możemy im tu zaradzić, to bylibyśmy wdzięczni za pomoc.
Ogóry.
Tak na szybko jeszcze pokażemy wam ogóry gruntowo-szklarniowo pionowe.
A tu są długie, o.
Tu mamy jeszcze zielone ogórki. Też ich tu pomału troszkę rośnie. Szklarniowy rarytasik. Też lubicie zielony groszek? O, sorry, że was tak nagrywam. Bardzo dobra rzecz. Szybki ruch jeszcze na folia i reszta pomidorów. Tak to wygląda. Z tego może zrobimy jakiś inny odcinek kiedyś. Jak będzie chwila czasu. I z papryk. Może z całego naszego warzywnika. Taki szybki... O kurde, kulka z grochu mi spadła. Straty. Tak to na szybko wygląda. Na ten moment w tym odcinku się żegnamy. Zapraszamy na kolejne filmy. A tymczasem miejcie się, do zaś.